Cześć, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku, pobiliście rekord i jestem w szoku, serio, bo to, co robicie, to jest po prostu coś niesamowitego. Mam nadzieję, że pod tym filmem będzie, kurde, nie wiem, ponad 60 lajków znowu. Bezproblemowo wbijacie te 60 lajków. W 20 godziny udało wam się pobić rekord spod poprzedniego filmu, co jest po prostu czymś wow, po prostu totalnym wow. Więc słuchajcie, nowy film pojawi się na 70 lajków. Mam nadzieję, że sprostacie wyzwaniu, myślę, że bez problemu. Więc zachęcam każdego do zostawienia łap. Ja będę naprawdę się z tego powodu cieszyć. Zostawiajcie swoje niki do konkursu i słuchajcie, na Discordzie pojawi się jeszcze kilka ankiet, ponieważ kilka rzeczy chciałabym z wami razem wspólnie ustalić. I teraz zapraszam was do oglądania naprawdę czegoś fajnego, czegoś myślę, że nowego. No i piszcie, co o tym sądzicie. Jeżeli wam się podoba, piszcie, że jest zajebiste, jeżeli nie, albo coś byście chcieli zmienić, to również po prostu piszcie na dole pod tym filmem w komentarzach. A teraz już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Uwaga, uwaga, widzicie te zajebiste wymiany za mną, tutaj mnóstwo straganików, o których wam za chwilę opowiem. Generalnie coś nowego, coś ciekawego. Myślę, że dzięki temu też <clears throat> troszkę urozmaicimy wam granie. Dzięki temu również możecie zdobyć najlepsze przedmioty, które są na serwerze, nie wydając koniecznie pieniędzy w item shopie. Czyli możecie zdobyć najlepszy kill-off elitarny, możecie zdobyć najlepszą zbroję 10-10, najlepszy miecz na serwerze oraz tutaj spawnery będą dostępne wkrótce, to jeszcze nie zostało ustawione. Więc myślę, że naprawdę fajna rzecz. Dokładniej wygląda to następująco. Pod ukośnik drop, słuchajcie, dropem z kamienia i ze stone'a na tej edycji będzie coś takiego jak bestcoiny, megacoiny oraz ultracoiny. Macie tutaj odpowiednią ilość szans, ile może maksymalnie dropnąć, na jakiej wysokości to jest wam akurat niepotrzebne, ile dostajecie za to punktów, o czym za chwilę wam powiem. I jak fortunki działają na poszczególne rzeczy, ale w tym momencie fortunki tak jakby nie zwiększają wam na razie dropu tego. I za tą walutę, którą tutaj macie, słuchajcie, możecie właśnie wymienić tutaj u tego pana, na przykład korzystając z surowców różnych. Za chwilę wam pokażę, gdzie tu surowce zdobyć. Jak widzicie tutaj z tyłu możecie wymienić na surowce te oto coiny i z użyciem właśnie takiego coina plus jakiegoś tam surowca możecie wymienić na srebrną monetę bądź złotą monetę. Te dwie monety będą służyć wam do dalszych tutaj wymian. Między innymi też możecie zdobyć różnego rodzaju główki administracji, możecie zdobyć różne główki dekoracyjne właśnie, które tam wam przydadzą się do jakichś różnych wnętrz, czy na przykład jakichś rzeczy konkursowych i tak dalej. No a surowce generalnie, słuchajcie, w tym momencie możecie albo kupić pod ukośnik sklep, co jest naprawdę drogie i wydaje mi się, że nie do końca opłacalne, albo też surowce możecie wymienić właśnie tutaj u U takiego villagera, w którym za konkretną ilość bestcoinów dostajecie konkretną ilość właśnie surowców. No i generalnie właśnie tak to wygląda. Tutaj mamy też coś takiego, słuchajcie, jak kompresja bloków, czyli na przykład 64 bestcoiny, megacoiny, ultracoiny możecie wymienić na skompresowane bloki i tak samo robimy ze zwykłymi blokami surowców, czyli 64 na przykład bloki lapisu możecie wymienić na jeden skompresowany lapis, tak? Czyli te bloki mają mega potężną wartość. No i tutaj właśnie zrobiliśmy coś takiego też, to jest mega zajebiste, ja się mega tym jaram i to jest po prostu przekozackie, przynajmniej moim zdaniem, myślę, że to się naprawdę fajnie przyjmie. Mamy możliwość właśnie ulepszania po kolei, po kolei kilofu, więc w momencie, kiedy robicie sobie wyspę na początku, każdy gracz oczywiście może sobie zrobić taki oto zwykły drewniany kilof, tak? I w momencie, kiedy wykopiecie 16 kobla, zwiększacie ten kilof i macie coś takiego jak kilof nowy, poziom pierwszy. Później mamy, jak widzicie, ten kilof po ulepszeniu go w wymianie na ten nowy pierwszy poziom, mamy jakiś dodatkowy enchant. Później właśnie używając tego kilofa, musicie po kolei lecieć, po kolei lecieć, aż dojdziecie do elitarnego, najlepszego kilofu, więc myślę, że naprawdę jest to mega fajna zabawa. I myślę, że Wam się to na pewno spodoba. Coś takiego, taka fajne urozmaicenie po prostu, coś myślę, że innego. To jest, można powiedzieć, troszeczkę inspiracja z trybów box PvP, ponieważ właśnie takie rzeczy jak kompresja bloków, jakieś waluty i tak dalej, villagery, to właśnie na takim trybie jest, a myślę, że w połączeniu z OneBlockiem będzie to mega zajebiście się, po prostu mega zajebiście to się przyjmie. No i to samo mamy tutaj ze zbroją, można wytradować maksymalnie właśnie elitarne, najlepsze buty. Tak samo tutaj mamy z hełmem, z spodniami i tak dalej. I to samo mamy właśnie z mieczem, też możecie dojść na sam koniec, więc myślę, że jest to zajebiste. Tu będą znajdować się spawnery, tak jak pokazywałam. No i w sumie, jeżeli chodzi o wymianę, to tyle. Chcę Wam jeszcze zaprezentować jedną rzecz. Pod ukośnik drop mamy właśnie te coiny wszystkie. Jak widzicie, best coiny dają 5 punktów, mega coiny wykopane dają 10 punktów, a ultra coiny dają 15. Te oto punkty dają Wam level kopania, który możecie sobie sprawdzić pod ukośnik level kopania. To jest taki dodatek, myślę, że też takie urozmaicenie, żeby też po coś się to kopało jeszcze jednak. Więc co każdy jeden punkt i pamiętajcie, że na pewno nagrody właśnie za te poziomy na przykład kopania również będą pod koniec na przykład edycji, czy w trakcie, zobaczymy jeszcze, jak to zrobimy, bo właśnie też jeden pomysł jest odnośnie nagród w trakcie edycji, nie tylko na zakończenie, więc to na pewno jeszcze na Discordzie się dowiecie. No ale wracając, takie levele kopania mamy co 5000 punktów i każdy level kopania zwiększa Wam drop, właśnie bonusowy drop dostajecie co każdy level kopania, 1000 zwiększacie właśnie takiego dropu, więc w momencie, kiedy już wykopiecie sobie 10. level to macie 0,01 większy drop, a to jest naprawdę przy tego typu dropie naprawdę dużo. Na przykład przy takich ultra coinach, no to będziecie już mieć 0,02, więc to jest naprawdę mega różnica. No ale żeby tego było mało, możecie sobie sprawdzić pod ukośnik drop stats, możecie sprawdzić wszystkie statystyki wykopanych właśnie coinów, a pod ukośnik drop top możecie sprawdzić wszystkich graczy, ile wykopali właśnie coinów, ile mają razem punktów i na którym miejscu są, więc myślę, że to jest też mega fajne. Jeszcze mamy coś takiego jak drop panel i w tym panelu możecie wyłączać wszelkiego rodzaju wiadomości, które Wam się właśnie wyświetlają, ogólnie związane z drop. No i chcę jeszcze wspomnieć o tym, że właśnie będzie najprawdopodobniej jeszcze włączony turbo drop możliwy do uruchomienia właśnie tych pod te coiny, tak? Będziecie mogli sobie na przykład tam, no nie wiem, zwiększyć, włączyć turbo drop, żeby jeszcze więcej Wam tego dropiło, ale to jeszcze Wam jakąś tam metodę przedstawię do tego, w jaki sposób to zrobić. I oczywiście możliwe będzie też odpalanie różnych dropów eventowych na zasadzie takiej, że po prostu na przykład przez jakiś czas będzie drop jakichś kluczy i tak dalej, i tak dalej, więc oczywiście w tym dropie takie rzeczy się pojawią, ale najprawdopodobniej pojawi się ankieta odnośnie tego, czy w ten sposób Wam się sytuacja rozwiązana z surowcami, z kopaniem podoba. Wydaje mi się, że jest to ciekawe, ciekawsze niż jakby się dodało wszelkiego rodzaju surowce, po prostu węgiel, diamenty, nie wiadomo co tutaj właśnie do dropu, tylko zrobiono to w ten sposób, ale myślę, że jesteśmy otwarci tutaj na propozycje, więc jeżeli będzie na przykład za mało tego, za wolno ta wymiana szła, to oczywiście w trakcie edycji będziemy mogli tutaj dodać Wam te surowce również właśnie do dropu, ale możliwe, że to dzięki temu, jakby przez to, nie dzięki temu, zepsuje się trochę ta wymiana, którą żeśmy tutaj ustawili, ale myślę, że to wszystko jest do uzgodnienia, więc możecie dawać znać, co o tym sądzicie. Myślę, że fajne to jest bardzo, mi się to na przykład bardzo podoba i ja już się nie mogę doczekać tego, więc dawajcie znać, co sądzicie. Dziękuję za uwagę, siema!